Cztery najgorsze silniki, których na rynku wtórnym należy unikać. Silniki dwa zero i jeden osiem T S I z grupy V A G. Znajdziesz je w Audi A cztery B osiem czy też w Passatach B sześć. Ich wada fabryczna powoduje gigantyczne zużycie oleju. Bezpieczna alternatywa to poprawione wersje montowane po dwa tysiące dwunastym roku. Diesel dwa zero N czterdzieści siedem od B M W. Montowany w serii trzy i serii pięć. Ma wadliwy rozrząd umieszczony z tyłu silnika. Koszt wymiany może przewyższyć wartość auta. Lepszy wybór w tych modelach pancerny sześciocylindrowy diesel trzy zero o kodzie M pięćdziesiąt siedem. Silnik jeden sześć T H P w Peugeotach, Citroenach i Mini. To potrójny koszmar nietrwałego rozrządu, nagaru i apetytu na olej. W tych autach znacznie pewniejszym wyborem będzie legendarny diesel dwa zero H D I. Pamiętaj, nawet jeżeli celujesz w auto z tak ryzykownym silnikiem, ekspert Autotesto jest w stanie sprawdzić jego stan przed zakupem i dać Ci twarde argumenty do negocjacji ceny. Ale najgorszy, bo realnie zagrażający życiu, jest numer jeden. Montowany w setkach tysięcy w Peugeotach, Citroenach i Oplach silnik, w którym pasek rozrządu może zniszczyć hamulce. Mowa o silniku jeden dwa PureTech.